Dokończę temat obserwacja. Widzisz, wiesz, może nie rozumiesz, ale wiesz. Twój mózg przetwarza, sam szuka danych. Ra, może coś powiesz. Obserwacja to punkt zwrotny. Widzisz, czy możesz, czy nie możesz. Możesz wtedy, kiedy jest luz. Nie mogłeś wtedy, kiedy się prosiłeś. Myślę, że to nie był Ra, ale ci sprzed epoki zlodowaceń od obłych kształtów. Od jedynki na linijce. Jest Ra. Więc kiedy możesz? Mogę wtedy, kiedy jest siła ja w ty dla ty. Innych dróg nie znam, nie mają sensu. To od Marzenki dopowie. Obserwujesz wyniki swojej pracy. Swego dzieła. Masz obserwować, czy ktoś ci nie nadeptuje na stopę. Jeżeli to jest małe dziecko, które chce, abyś go podniósł wyżej, niech depcze. Pomyślę za tydzień, bo poniekąd jest warto żyć dla nich. To już był pieł, więc człowieku, kto ci nadepnął na stopę? Czy to dziecko, czy jakiś lis? I następna teoria, kiedy to dziecko przegięło, nie miało nic. Myślisz, że jak masz ściętą trawę, jesteś fajny, a nie masz nic. Myślisz, że jak masz to, jesteś fajny, a nie masz. Wszyscy się poobrażali, ale też wszystkim się podoba. Jest dużo prościej i łatwiej dzięki ty, Marta.